Cześć, witajcie. Chciałbym pokazać Wam, jak w prosty, a zarazem tani sposób spakować się na wycieczkę bikepackingową. Chciałbym podziękować również panu Maciejowi, który prowadzi internetowy sklep AF Markotech, na który gorąco zapraszam. Jest tam naprawdę bardzo dużo sprzętu fotograficznego, jak i filmowego. Pan Maciej dał mi kamerkę DJI Osmo Action, którą właśnie nagrywam. Jestem naprawdę panu bardzo wdzięczny. Dziękuję, pozdrawiam. Bez zbędnego przedłużenia przechodzimy już do filmu. Wiem, że mój rower nie nadaje się do bikepackingu, bo ma chociażby damper, który uniemożliwia przymocowanie jakiejś saszetki, ale postanowiłem go wykorzystać, bo w końcu nim będę jechał na swoją wyprawę bikepackingową. Moją pierwszą i jedyną saszetką jest ta z Biedronki. Ma ona również naprawdę fajny uchwyt na telefon. Saszetka ta ma dwie kieszenie otwierane na zamek błyskawiczny. I również kieszeń na telefon. Przez nią właśnie działa on. Widać również nasz ekran, więc jest to naprawdę fajne usprawnienie. Część z Was mogła również dostrzec ten uchwyt. No i teraz pewnie zastanawiacie się, po co mi to siedzonko. Otóż dlatego, że potrzebny mi jest sam stelaż. Jestem pewny, że ktoś w waszej rodzinie, jacyś znajomi mają takie siodełko dla dzieci, więc spokojnie możecie pożyczyć. Myślę, że ktoś wam da. Odkręcamy siedzonko i zostaje sam stelaż, na którym mi najbardziej zależy. Możecie już spokojnie odłożyć siedzisko i wczepić nasz stelaż. Właśnie na nim będę przewoził cały swój ekwipunek. W tym żółtym worku, w którym zazwyczaj przewożę swoje ubrania, mam cały ekwipunek, który pozwoli mi komfortowo spędzić noc. Dla bezpieczeństwa całość można wpakować w worek na śmieci.
I wtedy możecie mieć pewność, że wasz śpiwór, jak inne elementy ekwipunku, nie będą mokre. Całość dla bezpieczeństwa przymocuję dwoma troczkami z Decathlonu. Dzięki za obejrzenie. Cześć!